Proponuję Ci pewien eksperyment. Spróbuj usiąść lub położyć się i skupić się na tym, co czuje Twoje ciało, co czuje serce, żołądek, płuca, mięśnie, kręgosłup, nogi itd. Po jakimś czasie zauważysz, że masz dużo mniej myśli, w danym momencie masz dużo mniej myśli. Bicie serca się uspokaja, ciśnienie się uspokaja i normuje, praca żołądka się uspokaja i normuje, mięśnie się rozluźniają, zaczynasz czuć się lepiej. Dzieje się tak dlatego, że gdy zwracamy uwagę na ciało, to ciało zaczyna, układ nerwowy zaczyna się uspokajać i regulować sam. Ciało się samo reguluje, kiedy skupimy na nim naszą uwagę. Warto to powtarzać, ponieważ zazwyczaj żyjemy tutaj w głowie swojej i na ciało zwracamy niewiele uwagi. Warto zwracać uwagę na ciało, warto się ćwiczyć w tym.